Jeżeli zastanawiałyście się, co jest takiego najmodniejszego na ulicach Nowego Jorku, to oglądajcie dalej, bo zaraz Wam wszystko opowiem. Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Jeżeli się nie znamy, witam Was serdecznie. Mój kanał poświęcony jest oczywiście modzie, głównie z drugiej ręki, korzystaniu z własnej szafy, a także od czasu do czasu mówię o nowojorskiej modzie, bo tutaj mieszkam. Także jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do jakiejkolwiek interakcji z kanałem, bo dzięki temu pozwalacie mi docierać do nowych osób. Jeżeli macie jakieś pytania, to dzielcie się w komentarzu. No i jak zawsze zachęcam do subskrypcji, jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie. To już jest któryś film z tej serii. Ja lubię go robić i wy lubicie te filmy oglądać. Mam nadzieję, że ten nie będzie wyjątkiem. To jest przy okazji ostatni film w tym roku, więc zanim zacznę, chciałam Wam życzyć, żebyście spędziły te święta i okres noworoczny w taki sposób, jak chcecie, w takim gronie, jakie najbardziej Wam odpowiada. No i słuchajcie, wszystkiego najlepszego na nadchodzący rok. Ja tradycyjnie po tym filmie w tym roku kończę troszeczkę później, ale miałam trochę przerwy niezapowiedzianej, ale wrócę do Was mniej więcej w połowie stycznia. No i wrócę do Was tradycyjnie z filmem z najlepszymi zakupami tego roku i jakąś formą podsumowania, także planami na rok następny. Także to będzie w styczniu. Natomiast jeżeli macie jakieś filmy, które chciałybyście, żebym zrobiła, piszcie na dole. Ja zawsze słucham waszych sugestii. No ale słuchajcie, nie przedłużamy i zaczynamy, bo trochę tego będzie. Zacznę od okryć wierzchnich, jako że taka jest pora. Zaczęła się zima i będzie tylko zimniej. No i ogólnie tak trochę kontekstu, zimy nowojorskie są bardzo ciężkie. Potrafią być. Zależy od roku. Potrafią być bardzo ciężkie, potrafią być tutaj bardzo duże mrozy rzędu minus 20 parę stopni i potworne wiatry. Także w pewnym momencie przychodzi taki czas, że jedynie porządna kurtka puchowa i buty śniegowce są funkcjonalne, ale póki to nie nastąpi, to nowojorczycy noszą też inne rzeczy. No i jeżeli chodzi o odkrycia wierzchnie, które są popularne, To bardzo widzę duży powrót do takich klasycznych, słuchajcie, wełnianych płaszczy. Dużo jest oczywiście czerni standardowo, ale dużo widzę też brązów, dużo widzę też szarości, jeżeli chodzi o te płaszcze. Mam wrażenie, że szary to jest taki kolor, który bardzo dużo ludzi obecnie odkrywa, tudzież do niego wraca, tak jak ja na przykład. No i jeżeli chodzi o to krycia wierzchnie, to bardzo właśnie dużo widzę takich wełnianych płaszczy. One zazwyczaj są dłuższe, niekoniecznie takie do kostek, aczkolwiek też, ale zazwyczaj są to płaszcze, które są takie obszerniejsze, które są tak minimum do połowy łydki. Także raczej właśnie połowa łydki, tudzież do ziemi, w zależności od osoby, w zależności od stylu płaszcza. Ale dużo tych płaszczy jest takich, wiecie, obfitych, że jesteśmy w stanie pod nie włożyć taki naprawdę grubaśny sweter. Druga rzecz, która nie jest niczym nowym, aczkolwiek zawsze zimą jest popularna, to są różnego rodzaju futra. Futra, które przyznam, że bardzo często pozyskiwane są z second handów, dlatego że tutaj zimą w second handach bardzo, bardzo dużo jest naturalnych futer, które można kupić i bardzo dużo ludzi je faktycznie kupuje. Więc futra zazwyczaj są to płaszcze, też raczej takie dłuższe, w różnych stylach, natomiast zazwyczaj obszerniejsze, zazwyczaj to włosie jest dłuższe. Czasem są to kurtki, które są futrzane, natomiast w dużej mierze to są takie klasyczne futra, bardzo często właśnie w brązach i takich, wiecie, cieplejszych odcieniach. Tudzież kurtki takie, które są wykonane z skóry owczej, gdzie ta skóra jest gładka od zewnątrz, a od środka, tu gdzie mamy kołnierz, jest takim futrem jakby, nie wiem, czy to jest z owiec się, chyba ze skóry owczej się robi te płaszcze. No i jeszcze inna rzecz, jeżeli chodzi o płaszcze, to takie płaszcze, które mają futrzane kołnierze. Czyli często to futro jest takie też znowu grubsze, takie dłuższe, ma to włosie i tak dalej. Płaszcz niekoniecznie jest futrzany, ale właśnie kołnierz jest wykonany z takiego grubszego, bardziej mięsistego futra. No i jeżeli chodzi o łączenie tych rzeczy, to albo tak na elegancko, albo na bardzo casualowo, łącznie z tym, że widzi się ludzi, którzy łączą dresy na przykład z futrem, co samo w sobie jest dość ciekawe, bo jest takim bardzo, bardzo dużym kontrastem, bo jednak futra są kojarzone z takim glamurem, z czymś takim super eleganckim. No a dresy to dresy. I jeszcze jedna rzecz, na którą chciałam zwrócić Waszą uwagę bardziej, bo wydaje mi się, że będzie jej więcej na wiosnę, aczkolwiek widziałam też te rzeczy jesienią, To są takie kurtki, które były popularne w latach 2010, takie w takim trochę stylu militarnym. One są zazwyczaj dość krótkie, dość obcisłe, bardzo często mają dwa rzędy guzików, takich guzików, które są wypukłe, które najczęściej mają jakiś herb albo jakiś coś, co się kojarzy gdzieś tam militarnie z taką militarną jakby kurtką. To jest oczywiście reminiscencja z lat 2010, to jest gdzieś tam, jeżeli kojarzycie styl indie sleaze, to dokładnie z tego stylu te kurtki czerpią. One się zaczęły pojawiać, moim zdaniem, jak przyjdzie wiosna, będą wszędzie. Następnie to, co sobie zapisałam, to jest sposób noszenia rzeczy, tudzież jak te rzeczy się układają. To, co sobie zapisałam tak hasłowo, to jest oversized, warstwy, kontrast. To, co Wam mówiłam, kontrastowanie właśnie bluzy czy tam dresów z eleganckim płaszczem. Nie tylko futrem, ale też takim klasycznym płaszczem i na przykład często używanie kaptura od bluzy zamiast czapki. Tego całkiem sporo się widuje. Druga rzecz to faktury materiałów, czyli używanie materiałów o różnych fakturach, o różnych wzorach, o takiej różnej jakby gramaturze dla oka, czyli kontrastowanie czegoś na przykład przezroczystego z czymś takim ciężkim, typu skóra i tak dalej. Na przykład koronki w kontraście ze skórą, tudzież w kontraście z jeansami. Tego jest całkiem, całkiem sporo i całkiem się to mocno przewija. Co jest też ciekawe, bo jakby z punktu widzenia takiego stylizacyjnego, czyli jak się tworzy stylizację, żeby one były ciekawe, kontrast jest bardzo, bardzo istotną rzeczą. No i najprostszy kontrast, jaki możemy zrobić, to oczywiście jest kontrast kolorystyczny, czyli zestawiamy ze sobą dwa kolory, które tworzą jakiś tam kontrast, ale wejściem na jakby kolejny poziom jest kontrastowanie materiałów, które są ciężkie dla oka, z materiałami, które są lekkie dla oka, czyli właśnie ta wspomniana na przykład koronka, tudzież takie bardziej przezroczyste bluzki z czymś cięższym, czyli grubym na przykład denimem, tudzież skórą i tak dalej. Albo kontrast taki w postaci łączenia rzeczy, które na pozór do siebie nie pasują. To jest też już taki, powiedziałabym, że kolejny poziom, jeżeli chodzi o robienie dobrych stylizacji, dlatego że te stylizacje zawsze wyglądają ciekawie. Rozjaśniłam, słuchajcie, trochę obiektyw, bo jest normalnie prawie jak ciemno, jakby noc miała zapaść, a jest no jeszcze trochę <laughs> czasu. Środek dnia jest. Następna duża taka rzecz to oczywiście czerpanie z lat 2010.
Lata 2000 dalej się przewijają, ale już troszeczkę właśnie przesuwamy się powoli w czasie do lat 2010. Jedna rzecz, którą widziałam w internecie na przykład, to ubieranie się na Bellę Swan ze Zmierzchu. Ponoć to był jakiś duży trend na zimę 2009, czy tam jesień 2009 a la Bella Swan, czyli obcisłe bluzy, bluzki, takie dłuższe i do tego spodnie, które są z niższym stanem i rozszerzające się. Tego widzę całkiem dużo, zwłaszcza na osobach, które są dość młode, czyli takie, wiecie, mają 20 parę lat. Jest tego całkiem sporo. Natomiast czerpanie z lat 2010, no to właśnie te wspomniane przeze mnie kurtki, ale też dużo takiego stylu boho, takiego romantycznego. Dużo się widzi, słuchajcie, coś, co wróciło, co myślałam, że nie wróci, czyli zakładanie dłuższych bluzek, takich tunik, bym powiedziała wręcz, tudzież spódnic na spodnie. Bardzo często one są właśnie skontrastowane, że te spódnice są dość lekkie do takich, wiecie, dużych, oversize'owych, tudzież takich ciężkich optycznie, na przykład jeansów. Natomiast dużo też jest takiego właśnie stylu, takiego romantycznego boho i tak dalej. To też z lata 2010, bo mam wrażenie, że właśnie to Chloe, które wróciło, gdzie Chloe jest utożsamiana ze stylem boho i te obecne projekty Chloe są takie bardzo, bardzo powrotem do korzeni marki. No to właśnie mam wrażenie, że lata 2000 to były takie lata świetności dla tej marki, jeżeli chodzi o ten styl. To się objawia między innymi w noszeniu dużej ilości koronek, takich materiałów takich satynowych, lejących się, takich kolorów, które są takie stonowane, które są takimi troszeczkę brązami, kolorami ziemi, takimi przygaszonymi. Gdzieś tam przewijają się też śliwki, jakieś tam takie fiolety, burgundy, coś w tym stylu. Generalnie taka ciemniejsza paleta kolorystyczna. No i na przykład kapturki. To jest taka dość popularna rzecz. O kapturkach za chwilę jeszcze, jak przejdę do dodatków. I jeszcze jedna rzecz, o której chciałam wspomnieć. O czym mówiłam? Wydaje mi się, że na wiosnę. Natomiast widzę tego coraz więcej. I bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo mówiłam chyba w każdym filmie <laughs> na ten temat, wspominam o tym, jakie Amerykanie ogólnie mają podejście do ubierania się i dla nich założenie dresu to jest normalna rzecz i wyjście z domu.
I nie mówię tutaj tylko o młodych ludziach, ale widzi się też dorosłych ludzi, którzy gdzieś tam w dresach chodzą przez cały dzień. No i w tym kontraście zaczyna się widzieć coraz więcej, jeżeli chodzi o mężczyzn zwłaszcza, takiego klasycznego, powrotu do takiego klasycznego ubierania się, czyli więcej mokasynów, więcej takich, wiecie, sznurowanych butów, takich skórzanych, spodnie garniturowe na przykład. To zresztą też jakby i kobiety bardzo dużo jest takich spodni garniturowych, które zaczynają być noszone. Powrót do prążków, powrót do garniturów dla mężczyzn głównie, ale ogólnie też powrót do marynarek. I nastąpił duży powrót do takich bardziej klasycznych marynarek. No i tak jak marynarki gdzieś tam cały czas się przewijają w trendach, natomiast przez ostatnie lata głównie to były takie marynarki oversize'owe, takie duże, zwłaszcza im większe ramiona, tym lepiej. Natomiast teraz na fali powrotu lat 2010 te marynarki się trochę zmniejszyły, więc jest dużo takich klasycznych marynarek, a do tego jest dużo takich marynarek z lat 2010, czyli takich krótkich, bardzo dopasowanych. No i jeżeli chodzi o dodatki, to i kolory. Może zacznę od kolorów. Czerwień. Czerwień wszędzie. Nie czerwień od stóp do głów, ale czerwień, która jest używana jako kontrast. Czyli na przykład czerwony sweter, albo czerwona czapka, albo czerwona torebka, albo jakiś inny czerwony element, szalik i tak dalej. Czerwień stosowana jako kontrast. To, z czym jest bardzo często kontrastowana, to jest szarość albo brąz. Szarość, tak jak wspominałam na początku, to jest kolor, którego widzę więcej i więcej i widzę, że ludzie zaczynają ten kolor po prostu odkrywać na nowo. To jest świetny, neutralny kolor, pasuje do wszystkiego, świetnie się kontrastuje z kolorami typu czerwień, typu brąz, typu niebieski. Niebieski, o którym mówiłam w zeszłym tygodniu w przewidywaniach Pinteresta, który widzę już w tym momencie wszędzie, jest bardzo go dużo w sklepach. To jest kolor, który świetnie kontrastuje z szarością. Oczywiście szarości mamy całą gamę, więc może być to szarość taka jaśniejsza, może być to szarość taka prawie wpadająca w czerń, nie w czerwień, ale szarości widzę coraz więcej i myślę, że to będzie taki kolor, który gdzieś tam powoli wróci. Mam nadzieję, że następnym kolorem takim neutralnym, który powoli wróci, którego będzie więcej, to będzie granat. Sama zaczęłam do niego wracać, więc bardzo chętnie coś kupię w granacie, bo Po prostu zapomniałam, jak dobry jest ten kolor. No i inna rzecz, która się przewija, to są, słuchajcie, brązy. Brązy się przewijają. Brązy się łączą oczywiście, bo to jest boho, bo zamsz jest popularny, bo skóra brązowa jest popularna i tak dalej. Więc brązu też bardzo, bardzo dużo się widzi i jest to też taki kolor, który no już jest popularny kolejny tak naprawdę sezon, ale zagościł i rozsiadł się, myślę, że na dobre, na jeszcze sporo. Teraz tych brązów takich czekoladowych może jest mniej, a więcej takich brązów cieplejszych, jaśniejszych. No ale to jest jakby naturalne, no bo właśnie tak jak mówię, zamsz jest popularny, zamsz raczej naturalnie, może nie, że występuje w takim kolorze, ale lepiej wygląda w takim cieplejszym kolorze. Jakby to też jest taka naturalna siła rzeczy, że zawsze chcemy gdzieś tam czegoś nowego i też firmy chcą nam podsyłać, no wiecie, coś nowego, więc nie może być tak, że będą wszystko produkować w czekoladowym brązie przez 3 lata, no bo nic byśmy nowego nie kupili, wiadomo. A, i jeszcze jeden kolor, o którym zapomniałam, który sobie zapisałam trochę chaotycznie, to jest, słuchajcie, żółty. Z jakiegoś powodu widzę całkiem sporo żółtego noszonego jako akcent kolorystyczny i nie jest to żółty taki masełkowy. Myślę, że to już jest ten trend, który gdzieś tam jest na wylocie i go żegnamy, ale żółty, który jest taki bardziej nasycony, co jest w sumie dla mnie ciekawe, bo żółty nie jest takim oczywistym kolorem i do tego nie jest prosty w noszeniu, dlatego że jeżeli źle dobierzemy odcień żółtego, to bardzo szybko wyglądamy, jakbyśmy były chore. Intensywniejszy, cieplejszy żółty jest super kolorem, też fajnie się łączy z brązem, fajnie się łączy z szarością, fajnie się łączy z bielą. Ja naprawdę bardzo żółty lubię i też przestałam go nosić, tak swoją drogą, więc cieszy mnie, że widzę więcej żółtego koloru. Jedna rzecz, jeżeli chodzi o dodatki, która mi się rzuciła szczególnie w oczy i to jest coś nowego, to słuchajcie, to, że kapturki wyewoluowały w takie babcine chustki, czyli takie trójkątne chustki, które są noszone albo jako szaliki, albo na głowie. Taki, wiecie, taki sposób na babcię trochę <laughs> zawiązane. No i najczęściej to są właśnie takie szaliki trójkątne z wełny. To jest, powiem, że fajna rzecz. Podoba mi się to, w sensie tak nie nosiłabym takiej chusty na głowie, ale nosiłabym jako szalik. To jest coś nowego w asortymencie szalikowym. To znaczy, to nie jest nic nowego, oczywiście trójkątne chusty to nie jest żadna nowość, ale przez ileś lat w ogóle w sklepach nie było tego typu rzeczy. Więc one teraz gdzieś tam, można powiedzieć, że wróciły.
Co jest fajne, daje nam inną opcję niż taki klasyczny szalik. Można to zawiązać te chustki na wiele różnych sposobów i można właśnie nosić je i na głowie, i na szyi i tak dalej. Podoba mi się to i faktycznie widzę coraz więcej osób noszących, zwłaszcza właśnie je na głowie. No i to, co jest gdzieś tam kontynuacją z lata, to są duże paski. W ogóle paski to jest coś, co zaczęło być bardziej modne w ciągu ostatnich lat. No i z jednej strony mamy te takie wielgachne paski, takie bardzo szerokie, noszone na biodrach, a la lata 2010. One bardzo często są nabijane metalem. Tutaj jakby bezpośrednio czerpiemy z tamtego stylu, ale dużo jest takich bardziej klasycznych pasków, właśnie noszonych do tych garniturowych spodni, może w połączeniu z gdzieś tam jakimś swetrem. Sporą rolę, jeżeli chodzi o akcesoria, zaczynają właśnie odgrywać paski, co też mnie cieszy i to jest też coś, do czego ja wróciłam w ciągu ostatnich 2 lat, po latach nienoszenia. I słuchajcie, jeżeli chodzi o taką rzecz, którą myślę, że dopiero zobaczymy w większej ilości, to są rękawiczki skórzane, zwłaszcza takie kontrastujące, kolorowe. Oczywiście jeszcze się zima tak bardzo nie zaczęła, więc jeszcze tego nie widziałam, natomiast oczekuję, że zimą takich rzeczy sporo tutaj na ulicy pokażę, dlatego że już widzę, oglądam też trochę takich, powiedzmy, że youtuberów, którzy są lokalnie tutaj w Nowym Jorku, jak szukają rzeczy, to właśnie mówią o rękawiczkach. Rękawiczkach skórzanych, kolorowych zwłaszcza. No i ja, słuchajcie, sama też chciałabym sobie jakieś kolorowe rękawiczki skórzane, najchętniej takie długie chciałabym sobie kupić. No ale zobaczymy. Najchętniej z drugiej ręki, bo rękawiczki vintage są nieporównywalnie najczęściej lepszej jakości niż to, co jesteśmy w stanie kupić nawet w droższych sklepach. To znaczy, oczywiście skórzane rękawiczki da się kupić świetnej jakości, no ale trzeba naprawdę bardzo dużo pieniędzy już w tym momencie na nie wydać. No i ostatnia rzecz, zanim przejdę do butów, to torebki. Przede wszystkim widzę dwie takie trochę kontrastujące ze sobą rzeczy. Jedna to są torebki, te takie, to nie jest do końca bowling bag, ale to są te takie torebki jamniki, takie niewysokie, podłużne, na dłuższych takich rączkach. Dużo tego widzę. Jest taka torba zrobiona przez markę Baggu. Baggu to jest marka tutaj lokalna, która słynie z takich toreb wielorazowych, no ale wypuścili torebkę właśnie w tym stylu, która się stała też jakimś strasznym wiralem. No i ogólnie widzę tych torebek dużo. To jest jedna jakby jeden koniec skali. Na drugim końcu skali są takie torebki też żywcem wzięte z lat 2010, takie duże, takie często też na rączce. Nie wiem, wydaje, co mi się skojarzyło w tym momencie, to Plotkara i jak się nazywała ta postać? Jenny? Młodsza siostra Dana, czy jak on tam miał? Słuchajcie, dawno, dawno widziałam ten serial. Ona wydaje mi się, że miała taką, nie wiem, teraz mi się skojarzyło, ale w każdym razie takie torebki, które są takie dość duże, takie workowate, miękkie i często właśnie na takiej dość krótkiej rączce. Dużo jest w tym roku tych takich torebek, które są na krótkiej rączce, które się po prostu w ręku nosi. Absolutnie niepraktyczna rzecz. No ale słuchajcie, moda nie lubi być praktyczna. No i ostatnia rzecz to są buty. Tutaj niczym Was nie zaskoczę, jeżeli widziałyście wcześniejsze filmy, dlatego że raczej mam wrażenie, że tutaj jest dużo takich stałych elementów, jeżeli chodzi o buty. Natomiast to, czego mniej wydaje mi się, że widzę, to są tabi, że gdzieś tam ten trend na tabi mija, to znaczy osoby, które nosiły je, wiecie, od nastu lat pewnie dalej będą je nosić, ale te osoby, które kupiły te buty, bo były modne, prawdopodobnie zwrócą się ku czemuś innemu. I na przykład to coś, czego się widzi więcej, to są buty na koturnach. Różne, zazwyczaj takie dość takie ciężkie optycznie. To jest takie dość, dość popularne. Często te buty są takie grunge'owe albo takie też jakby powrót do lat 2000. Kowbojki. Kowbojki to jest tutaj klasyk. Dużo, dużo ludzi nosi kowbojki i latem, i zimą. Już o tym opowiadałam, że tutaj ludzie noszą kozaki w lecie, co jest niezrozumiałe dla mnie, ale okej. No i kowbojki dalej jest ich sporo. No i słuchajcie, jedna rzecz, o której <laughs> narzekałam w sumie wcześniej, że w ogóle się takich rzeczy tutaj nie nosi, to są, słuchajcie, kozaki. Kozaki zaczęły być znowu popularne. No i bardzo często to są kozaki kilka rodzajów. Najczęściej to są kozaki, które nie są dopasowane, na przykład takie, które są wyglądające jak, wiecie, buty do jazdy konnej. Też już to przerabiałyśmy, nie wiem, nie pamiętam, czy też w latach 2010, ale no to wróciło, więc takie kozaki, które są ogólnie szerokie, ale sztywne, albo takie kozaki, które są szerokie, ale z kolei są miękkie, w związku z tym one się gdzieś tam nie trzymają, jakby nie są wysoko na nodze, tylko są gdzieś tam się ten materiał wokół kostki gromadzi. Wydaje mi się, słuchajcie, zobaczymy, że w związku z powrotem kozaków faktycznie zobaczymy jakiś powrót rurek. Może nie takich jak te, co się nosiło wcześniej. W sensie ja nosiłam na przykład i pewnie nie jedna z Was nosiła, ale takich wydaje mi się, że będzie powrót jeansów takich dość obcisłych, może z bardziej prostą nogawką, ale dość obcisłych, takich, które właśnie w te kozaki się zmieszczą. Dlatego o tym mówię. Nie widziałam jeszcze tego za dużo, ale już słuchajcie, nawet widziałam dziewczynę, która mieszka właśnie, którą oglądam, jest taką małą dość youtuberką, która wspomniała, że no do swoich kozaków to ona skinny jeans chce założyć. I normalnie myślałam, że się przewrócę. Także tak, słuchajcie, zobaczymy. Ale myślę, że to może nastąpić w końcu. No i oprócz tego oczywiście klasykiem, który się nosi, to są buty typu Uggs. One wróciły też parę lat temu. Najczęściej to są te Uggs, które są na grubszym koturnie. Martensy, bardzo, bardzo popularne. Wszystkie możliwe odmiany i rodzaje. Najbardziej chyba popularne są takie te niewysokie martensy. To jest model Jaden chyba, nie wiem. Na takiej też grubszej właśnie podeszwie. No i oczywiście jak się zrobi śnieg, no to buty typu LLB, takie śniegowce. Klasyk. To jest niestety, ale nie do, słuchajcie, nie do ominięcia. Niestety, ale trzeba mieć buty właśnie na śnieg, na chlupę, na sól na chodnikach i tak dalej. Także to wszystko, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten film, zamykam nim rok 2025, jeżeli chodzi o filmy. Jeszcze raz, słuchajcie, wszystkiego dobrego dla Was na nowy rok. Wracam do Was jakoś w połowie stycznia, nie wiem jeszcze dokładnie, słuchajcie, na tą chwilę mam, słuchajcie, głowę zajętą przygotowaniami do świąt, potem chcę troszeczkę odpocząć. Miałam naprawdę bardzo, bardzo intensywny okres, plus choroba i tak dalej i potrzebuję, słuchajcie, po prostu paru dni, żeby nic nie robić. Także zobaczymy, kiedy wrócę, ale widzimy się jakoś w styczniu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Napiszcie mi, co sądzicie o tych rzeczach, czy gdzieś tam może nosicie coś z tego, albo czy Was to zainteresowało, czy będziecie szukać, albo ewentualnie co Wy nosicie tej zimy. Jestem ciekawa. Jak zawsze, jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!